Mili Państwo, świętujemy dziś w Polsce Dzień Służby Zagranicznej, potocznie zwanej dyplomacją, a okazja jest taka, że to właśnie 16 listopada 1918 roku Józef Piłsudski specjalną depeszą zagraniczną powiadomił przywódców światowych, że powstało odrodzone państwo polskie. O dyplomacji i o dyplomatach napisano tomy. I to, że dyplomacja to powtarzanie dobry piesek, dobry, dopóki nie znajdzie się odpowiednio grubego kija. I że dyplomata nie wierzy nigdy w to, co mówi, to też dziwi go bardzo, jeżeli ktoś inny jemu wierzy. I że sztuka dyplomacji polega na umiejętności pokrajania tortu w taki sposób, aby każdy uważał, że dostał największy kawałek. To w sferach politycznych, a przecież dyplomację praktykujemy właściwie we wszystkich rodzajach zwykłych kontaktów międzyludzkich, w tym męsko-damskich. Dlatego też powiada się, że jeżeli kobieta światowa mówi nie, to znaczy być może. Jeżeli mówi być może, to znaczy tak. Jeżeli mówi tak, to znaczy, że nie jest damą i wszystko jasne. Dziennik Poznański z listopada roku 1929 upewnia nas, że w naszym mieście przeszło 90 lat temu działo się niemal dokładnie to, co zachodzi i dziś czytamy. Policja poznańska urządziła w sobotę obławę na pijanych, wałęsających się i rozbijających spokojnych obywateli w prohibicyjną sobotę. Żniwo było nadspodziewane, gdyż przytrzymano za opilstwo 25 osób oraz za włóczęgostwo jedną osobę. W sobotę wieczorem policja ujęła koniecznego Wawrzyńca lat 27, przy którym znaleziono większą ilość łyżeczek, łyżek, widelcy srebrnych. Stołowizna pochodzi z różnych kompletów. Konieczny uciekł przed 3 tygodniami z więzienia w Kościanie. No cóż się dziwić, ukradł więzienną zastawę stołową i zwiał. Pytanie tylko, przy pomocy czego będą teraz spożywać swą więzienną strawę więźniowie z Kościana. Historia też w niejakim powiązaniu z dzisiejszym świętem dyplomacji i przypomina uprzejmie, że również 16 listopada, ale w roku 1974 za pomocą radioteleskopu w Arecibo, to miejscowość w Portoryko, nadano wiadomość radiową skierowaną do potencjalnych obcych cywilizacji pozaziemskich. Wiadomość zawierała zakodowane, ale łatwe do odszyfrowania informacje o strukturze DNA, o wyglądzie człowieka, o liczbie ludzi na Ziemi i o miejscu Ziemi w Układzie Słonecznym. Kiedy mieszkańcy kosmosu zobaczyli, jak wygląda człowiek i ilu nas zamieszkuje Ziemię, zaniemówili z wrażenia i w tym osłupieniu najwidoczniej trwają do dziś, ponieważ żadna zwrotna wiadomość jak dotąd z kosmosu do nas nie dotarła.
Albo dotarła, lecz ludzkość tego nie zauważyła, bo przecież tyle rzeczy dzieje się u nas każdego dnia, że kto by sobie jeszcze głowę zawracał marudzeniem jakichś ufolutków, którzy raczej nie mają nam niczego ciekawego do sprzedania, a już na pewno nie w promocji. Nad czym ubolewa nieustający klient i łowca promocji Wiesław Kot.